Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Troszkę przerzedziło. O kurde, ale ktoś nazbierał kapsli. Bogato. Taki hobbysta, wiecie, nie pił, tylko zbierał. Żeby nie było, że ktoś tyle wypił. O, chodził z wykrywaczem i szukał. Tylko żubrów. A, nie tylko, ale głównie żubrów. Uj, oj, oj. Co my tu jeszcze mamy? A właśnie nie za wiele. Dlatego może jeszcze tak zerknę z wami. I może się rozłączę. I sam poszukam. I jak będzie coś ciekawego, to się włączę, a jak nie, to teleportacja. O, tak zrobimy. Także dajcie chwilkę. Cześć, tu Mateusz ze Stalowe Hobby. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zapraszam Cię na mój kanał. Dużo filmików złomowych, w sumie 3 razy w tygodniu wypuszczam. Wtorek, czwartek i sobotę. Niekiedy się trafi coś ciekawego, niekiedy się nie trafi. A jeśli jesteś tu już nie pierwszy raz, to chciałem Cię prosić do subskrybowania kanału, gdyż bardzo mi to pomoże w walce z algorytmami YouTube'a. Także dziękuję i pozdrawiam. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Trochę skrzywione. Ale to nie przeszkadza. To nie przeszkadza. Bierzemy dziada. Nie ma to tamto. Super. Czemu ja rękawiczki nie ubrałem? Czy pytacie? Nie wiem. Dobra, lećmy. A pokazywałem wam to cudo? To jeszcze miało wałeczek wczoraj. Chyba wam nie pokazywałem właśnie. A wiem, no nie pokazywałem wam, miałem wam pokazać dzisiaj. I ta heblareczka jeszcze miała tutaj taki wałeczek. No zresztą widać jeszcze, gdzie było łożysko. Regulacja stołu. To jest wysokość stołu. Dobrze mówię? Tak. No fajny sprzęcik, fajny. Co było wartościowe, to poszło. A reszta to wiadomo. Futa. Chociaż stolik fajny. Taka ciekawostka. Ośka. Widać, że to było na ruchomym zawiasie. Z regulacją, znaczy się nie na ruchomym, tylko z regulacją. I w sumie wszystko sprawne, tylko wałki niestety stalowe, jak i jedne, jak i drugie. Myślałem, że coś z brązu może, ale...
Sam patencik całkiem spoko. Tylko jakby ktoś dał tutaj tuleje z brązu albo wałki z brązu, to byłoby dużo, dużo fajniej. A tak to tak troszkę po cygańsku, no ale na pewno to hulało, więc i tak spoko. Dobra, ja odpuszczam, chociaż kawał dobrej roboty. Śruba trapezowa, fajna korbka. <laughs> Kolejny złom. Znowu nic, ale i tak jest dobrze. Ktoś właśnie przed chwilą wyrzucił, nie żebym go chciał kupić, broń Boże, ale zobaczcie sobie. Koła aluminium. Zresztą <laughs> tam też jest cała piła poleciała, ale to nieważne. Tu jest tyle miedziuchy, że ktoś to sprzedał po złoty, nie wiem, 40 zł, 50 za kilogram, a tam jest miedziucha po 32 zł w środku. Także nie wiem, niech silnik waży 40 kilo, to chłop dostał od niego 60 zł, a mógł dostać spokojnie 5 razy więcej. A znowu nie jest tak dużo pracy, także też nie przesadzajmy. No ale jak się komuś nie chce, no to po co mu na siłę wciskać kasę do kieszeni, prawda? A oprócz tego co? Wreszcie się trochę ruszyło, ludzie zaczęli zjeżdżać. O, tam kolejny silnik, to samo. Trochę się ruszyło, więc może jeszcze wpadną jakieś fajne skarby. Tak sobie tu grzebałem i tak <laughs> zerknąłem, no przyczepka jak przyczepka, wiadomo, widać jaki stan. Ale kurde patrzę, ej no, ośka z dwoma kołami, patrzę bardziej, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, alko. Teraz trochę ubili z tymi, teraz, kurde, nie wiem, w 2012 chyba ubili te same przyczepki, bo teraz to inaczej troszkę wygląda, więc taka ośka nie jest już tak dużo warta jak kiedyś była, ale w sumie dalej jest, także tego, chociaż ona waży, nie pamiętam, 60-80 kilo waży chyba taka ośka, razy 4, o kurde, czy koło 300, 250-300 zł gdzieś, no to już nie dziwię się, czemu nikt jej nie ruszył. No, także tego. Pokażę wam jeszcze tak na szybko ciekawy patent. Rower jakiś tam, jakiś badziewie, chociaż nie bardzo zniszczony, patrząc po korbie, ale fajnie ktoś z <laughs> mostek sobie wzmocnił. Pewnie musiał pęknąć, naspawał jak umiał. Summa summarum i tak trafiło na złom. No ale szacunek za pomysłowość, chociaż taki mostek pieniędzy majątku nie kosztuje, a jeździć takim, jeszcze tak średnio pospawanym, to też trochę głupota. Ale. Summa summarum i tak wylądowało na złomie, także bez spiny.
Niedaleko obok rowerka lampa. Co to lampa? Taka tyle LEDów. Co to może być? RGB, czyli zmieniająca kolor. Wiadomo, już trochę uszkodzona. Nie ma przełącznika, wtyczki, wszystkich innych rzeczy, ale jako ciekawostka. Pewnie pod jakąś reklamę, może pod jakieś studio fotograficzne. Może. Jako ciekawostka. Fajna sprawa zobaczyć takie coś na złomie. Cóż mam powiedzieć? Nie codziennie jest Dzień Dziecka, ale teraz na tych złomach no, była bieda. Była bieda. Dorwałem tylko ten ściągacz. A, ściągacz fajny, nie można co marudzić o nim. Gruby. Czwórka, piątka ścianka. Myślę, że lekko. Tu jest tylko śruba skrzywiona. Czy to jest problem? No nie. Nie, nie jest to generalnie problem. Chociaż... O, patrzcie, tu ktoś tigiem musiał spawać. O, coś nam nie oszczy, no. Ktoś musiał tigiem spawać, żeby szybciej kręcić. Pewnie pneumatem rąbali. No. Ale co? Śruba jest skrzywiona, jak widzicie. Czy jest to wielki problem? O, nawet nie. Nawet spróbuję ją naprostować, bo fajna. Na końcu z kulką. A, nie oszczy. No, wierzcie na słowo. Spoko ściągacz. Warto było wziąć. Nawet nie tylko dlatego, że nie było nic innego, tylko dlatego, że naprawdę ciężki, fajny ściągacz masywny. Warto takie rzeczy mieć jeszcze w cenie złomu, co już w ogóle. Na śrubę się naprostuje, zobaczycie. No, nie będzie źle. Dobra, no cóż, takie dni też się zdarzają. Nie ma się co przejmować, marudzić, zamartwiać. Trzeba robić swoje i jechać dalej. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym złomowym odcinku. Pozdrawiam, cześć.